Proszę Państwa, chciałbym Państwa poinformować, że zgodnie z ustawą o zmianie niektórych ustaw w celu zwiększenia udziału obywateli w procesie wybierania, funkcjonowania i kontrolowania niektórych organów publicznych obrady Rady Powiatu są nagrywane i transmitowane. Administratorem danych osobowych przetwarzanych jest starosta nowodworski. Pełna treść klauzuli informacyjnej w tym zakresie znajduje się na drzwiach do sali konferencyjnej. Szanowni Państwo, otwieram obrady 62. sesji Rady Powiatu Nowodworskiego. Proszę o sprawdzenie kworum. No dobrze, ale na chwilę obecną 18 radnych, jeden nieobecnych. To ja jeszcze poczekam chwilę, żeby już w protokole. To jeszcze raz prosimy o sprawdzenie kworum. Proszę o przyciśnięcie cegiełki z napisem kworum. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w obradach uczestniczy 19 radnych. Szanowni Państwo, witam serdecznie Państwa, witam zarząd powiatu, witam przedstawicieli Kancelarii Prawnej, pracowników starostwa, dyrektorów jednostek i wszystkich mieszkańców, którzy w ten piękne popołudnie oglądają dzisiejsze obrady nadzwyczajne Rady Powiatu Nowodworskiego. Na początku, proszę Państwa, chciałbym, żeby w imieniu zarządu zabrała głos pani sekretarz i wyjaśniła, dlaczego została zwołana ta sesja na wniosek zarządu. Bardzo proszę, pani sekretarz.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, ustawa o wprowadzeniu stanu nadzwyczajnego spowodowanego stanem epidemicznym wydłużyła okres obowiązywania umów o pracę kierownika jednostki placówki medycznej, w tym przypadku pana dyrektora NCM-u, do 90 dni od momentu wygaśnięcia umowy o pracę, tak? Natomiast rozporządzenie, pani mecenas, nie pamiętam dokładnie, jak brzmi.
Ja w tej chwili też nie pamiętam nazwy, szukam dotyczące kadencji kierowników.
Rozporządzenie, które dotyczące kierowników jednostek medycznych nie będących przedsiębiorcą, obliguje organ tworzący, czyli w tym przypadku Radę Powiatu, do przeprowadzenia procedury konkursowej w terminie do 2 miesięcy od wygaśnięcia tegoż terminu. W dniu jutrzejszym taki termin wygasa. W związku z tym zasadne było zwołanie sesji właśnie w takim trybie.
No dobrze, i proponowany porządek sesji, bo to zaproponuje zarząd. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, przyjęcie porządku obrad, przyjęcie uchwały w sprawie powołania komisji konkursowej do przeprowadzenia konkursu na stanowisko dyrektora Nowodworskiego Centrum Medycznego w Nowym Dworze Mazowieckim, interpelacje i zapytania, zamknięcie sesji. Kto jest za, proszę o przyciśnięcie. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję. 19 radnych za, przeciw nie ma, wstrzymujących nie ma. Mam taką propozycję, żeby głos zabrał pan przewodniczący zarządu, pan starosta Krzysztof Kapusta. Bardzo proszę.
Dzień dobry, dziękuję panie przewodniczący za głos. Dzień dobry, witam państwa bardzo serdecznie. Szanowni państwo, wychodząc naprzeciw obowiązujących nas przepisów, <clears throat> chciałbym przedstawić dzisiaj państwa, przedtem przedstawiałem tą propozycję w czasie obrad Komisji Edukacji, następujący skład komisji konkursowej. Pan Adam Szatkowski, przewodniczący, Marek Rączka, członek, Dariusz Tabęcki, członek, Mariusz Ziółkowski, członek, Mariusz Torbus, członek, pan Piotr Pawliszak, członek z Zarządu Lekarskiego z Izby Lekarskiej oraz pani Maria Michalczyk, wybrana przez przedstawicieli Społecznej Rady MCM. Tak wygląda propozycja. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy komisja obrady... Kto był przewodniczącym komisji? Pan Szatkowski. Dlatego pan jest przewodniczącym też komisji konkursowej. No tak. Dobrze, bardzo proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj komisja obradowała i opinia była pozytywna, jeśli chodzi o wniosek pana starosty.
Czy są jakieś uwagi członków Rady Powiatu? Nie ma. Proponuję tak, żebyśmy zagłosowali blokiem. Tak? Czyli będziemy głosować nad uchwałą.
W całości.
W całości.
Tak.
Bardzo bym prosił pana jeszcze raz przewodniczącego zarządu, pana starostę, o przeczytanie tych nazwisk. Ja przeczytam wstęp do uchwały, pan przeczyta nazwiska.
One są w protokole Komisji Edukacji, ale przeczytam oczywiście.
To proszę państwa, to
Pan Adam Szatkowski, przewodniczący, jeśli pan pozwoli.
tak?
Pan Adam Szatkowski, przewodniczący.
No teraz muszę, czy pan wyraża zgodę? Proszę bardzo.
Pan Marek Rączka, członek.
Czy pan wyraża zgodę?
Wyrażam zgodę.
Pan Dariusz Tabęcki, członek.
Tak, wyrażam zgodę.
Pan Mariusz Ziółkowski, członek.
Tak, wyrażam zgodę.
Pan Mariusz Torbus, członek.
Tak, wyrażam zgodę.
I tutaj mamy przypadek pana Piotra Pabiszaka.
To jest pismo.
Dostaliśmy pisemne informacje ze zgodą i pani Maria Michalczuk także wybrana w protokole jest treść owego wyboru.
Tak. Dobrze. Proszę Państwa, jeżeli nie będzie dyskusji nad tą uchwałą, czy ktoś chciałby zabrać głos w sprawie tej uchwały? Nie widzę. Więc proszę Państwa, będziemy głosować. Szanowni radni, uchwała Rady Powiatu Nowodworskiego w sprawie powołania komisji konkursowej do przeprowadzenia konkursu na stanowisko dyrektora Nowodworskiego Centrum Medycznego w Nowym Dworze Mazowieckim. Skład komisji Państwu jest znany. Komisja była opiniowana też na posiedzeniu Komisji Zdrowia i członkowie wyrazili zgodę. Ja mam tu podłączone jeszcze pisma o Okręgowej Izbie Lekarskiej i uchwałę Rady Społecznej Nowodworskiego Centrum Medycznego. Kto jest za przyjęciem uchwały? 14 głosów za, 0 przeciw, 5 głosów wstrzymujących. Uchwała została podjęta. Proszę bardzo, interpelacje i zapytania. Nie wpłynęły do mnie interpelacje. Czy są jakieś zapytania? Dziękuję. Szanowni Państwo, zamykam 62. sesję Rady Powiatu Nowodworskiego. Dziękuję Państwu bardzo i jeszcze raz przepraszamy za ten szybki termin i do zobaczenia w czwartek o godzinie 9. Do widzenia.
Ja także chciałbym bardzo podziękować Państwu za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję bardzo.